Rekord Polski pobity. Prawie sto dwadzieścia samochodów Mini ułożyło się w napis sześćdziesiąt lat Mini po angielsku. Właściciele starych i nowych miniaków przejechali Jurę Krakowsko-Częstochowską, a wszystko by uczcić urodziny marki.
Nigdy nie był ani specjalnie wygodny, ani pakowny, ani niezawodny. Ten samochód, a właściwie te samochody mają w nazwie Mini, ale przyjemność i radość z jeżdżenia nimi jest maxi. Zwykle pytam o historię samochodu, ale tu muszę zapytać o historię tej przyczepy.
Historia przyczepy jest taka, że kupiłem mini kabrioleta, samoróbkę, ale był w tak strasznym stanie, wybrakowany, pospawany, poprzerabiany, że zadecydowałem, że przerobię go na przyczepkę.
To była twoja pierwsza próba z takim prawie sportem?
Pierwsza, debiutancka.
Kto cię namówił? Bo słyszałem, że tak naprawdę chłopak czy mąż stwierdził, że...
Że warto spróbować, żebym wiedziała, na co on chce wydawać pieniądze. <laughs> Ale nie pomylił się rzeczywiście, frajda super.
No i tak wyszło, że ten cukiereczek jest najstarszy. Czy znana ci jest jego historia?
To jest jeden z pierwszych modeli Innocenti, to jest włoskie Mini tak naprawdę. Jeden z pierwszych, który przyszedł jeszcze do Włoch, do fabryki i zostało zrobione na oryginalnych angielskich częściach. Inną deskę ma w środku, a tak poza tym zrobiliśmy go nawet w oryginalnym kolorze, Giallo Ochra się nazywa ten kolor.
Stoimy w tej pięknej mini alei, a taki minimalny plan na ten weekend?
No, dzisiaj mamy próbę sportową, wieczorem pobijamy rekord Polski w ustawieniu samochodów, yy, największy napis z okazji sześćdziesięciolecia Mini. Jutro mamy rajd turystyczny, czyli rajd z taką książką, roadbookiem po terenach Jury Krakowsko-Częstochowskiej, a w niedzielę mamy paradę Mini, na której zjedzie się ponad sto osiemnaście samochodów.
Mini miało być tanim, małym samochodem, tak jak samochody włoskie, niemieckie czy francuskie. I co zrobiono? Wzięto cztery osoby z siatkami, obrysowano je i tak powstał ten projekt. sześćdziesiąt lat temu, a ma się lepiej niż kiedykolwiek. Witold Odrobina, raport.